Witajcie, dzisiaj będziemy wymieniać szklaną szybkę z ekranu telefonu Samsung Galaxy S trzy. Pokażę, w jaki najprostszy sposób to zrobić. Mam już tutaj gotową niebieską szybkę na wymiankę. Mały śrubokręcik krzyżakowy, ewentualnie jakiś podważacz plastikowy. Jeżeli nie macie, to weźcie troszeczkę szerszy śrubokręt i owińcie go szmatką lub w jakiś sposób inny zabezpieczcie, żeby się nie porysowały elementy optyczne tutaj. No i oczywiście do przyklejenia ekraniku tutaj po bokach będziemy potrzebowali taśmy dwustronnej. Wam polecam kupić szybkę od razu z taśmą lub ewentualnie osobno dokupić klej. Szybka jest pęknięta, nie będziemy się tutaj zbytnio z nią patyczkować. Rozpoczynamy przede wszystkim od wykręcenia śrubek tutaj z tyłu w ilości cztery, osiem, dziesięć sztuk. Ja już w tej chwili jednej tutaj nie mam. dziesięć sztuk, do tego używamy małego śrubokręta e, krzyżakowego. Nie ma tutaj żadnej większej filozofii. Od czasu, kiedy producenci telefonów przestali stosować wymyślne śrubki w kształtach jakichś pięcio, sześcio, siedmiokątów, e, rąbów, gwiazdek, e, jakichś innych wymyślnych śrubek. Tak szybko jak tylko Chińczycy zaczęli produkować mm, podróbki, no nazwijmy je podróbkami tych śrubokrętów do tych telefonów oryginalnych, tak szybko ludzie zaczęli je sobie ponownie naprawiać bez większych problemów e, i być może po prostu zdali sobie już sprawę z tego, że do niczego to nie prowadzi. Można było od początku mm, korzystać z normalnych, standardowych śrubek, a nie blokować ludziom możliwość samodzielnego naprawienia sobie telefonu, żeby ze wszystkim latać do serwisu. To nierzadko, w zależności od osoby, ale nierzadko więcej czasu zajmuje dojechanie na drugi koniec miasta do odpowiedniego serwisu, plus jeszcze później czekanie, płacenie za to. Nierzadko mija się to z celem, zwłaszcza jeżeli na chwilę obecną możemy sobie zamówić praktycznie dowolną część do naszego telefonu, naszego smartfonu przez internet. Natomiast nie będę ukrywał, iż szybkę kupiłem niby przez internet, jednak z pominięciem sklepu internetowego, ale też zależało mi właśnie na tym potwierdzeniu, które tu mam też. Śrubki już odkręcone, możemy wyciągnąć baterię, karty mogą zostać. Możemy tutaj odpiąć teraz tylnią obudowę. Należy ją po prostu podważyć. Ja może zamiast tego zastosuję zwykły śrubokręt, żeby pokazać, że to też da się tym y, zrobić. Delikatnie podważamy.
O, właśnie w taki sposób, żeby nam się ramka yy, tutaj ta czarna delikatnie ruszyła. Przytrzymujemy ją yy, delikatnie. W tej chwili u mnie jest to lewa dłoń, czyli jedną, jedną dłonią, a drugą yy, kontynuujemy podważanie. Zamawiacie od czasu do czasu jakieś pierdoły na portalach internetowych typu eBay czy Allegro, właśnie w stylu obudowy czy tak dalej. Możecie dostać takie plastikowe narzędzia lub na przykład zestaw mini, zestaw śrubokręcików. Natomiast y, pierwotnie jak dostałem kilka razy te narzędzia, stwierdziłem, że połowę z nich mogę wyrzucić, bo po co mi się mają powtarzać. Natomiast no, one się zużywają, plastik, który jest, z którego są wykonane, <clears throat> po prostu się używa, przez to tracą po jakimś czasie swoje właściwości, więc nie ma ich co wyrzucać, one się po prostu zużywają. Możecie również w tej chwili użyć czegoś takiego jak patyczek do lodu, czy kawałka mm, plastiku, na przykład z karty kredytowej lub innej karty odpowiednio wyciętego. Zdejmujemy tutaj tą tylnią obudowę i mamy tutaj nasz telefonik. Nas będzie interesować, gdzie jest podłączony mm, ekran. To znaczy nie będziemy w sumie wyciągać ekranu, zdejmiemy tylko zewnętrzną szybkę, natomiast w tym miejscu jest podłączony ekran, tutaj przychodzi taśma, więc jeżeli kiedyś będziecie wymieniać e, wasz wyświetlacz w tym telefonie, pamiętajcie o tym, żeby wypiąć to. Klej, który jest tu zastosowany, roz, e, zmienia swoje właściwości pod kątem temperatury. Więc jeżeli demontujecie szybkę, zwłaszcza jeżeli jest to szybka w dobrym stanie, którą ponownie chcecie założyć, jeżeli wymieniacie wyświetlacz, a szybkę chcecie zostawić, to warto tą szybkę podgrzać. Warto telefon podgrzać chociażby suszarką czy opalarką, jednakże oczywiście z umiarem, żeby nie uszkodzić tutaj elementów plastikowych. Podobnie powinniście postępować podczas klejenia, czyli delikatnie rozgrzać telefon do powiedzmy tam czterdziestu stopni. Myślę, że jest to odpowiednia temperatura. Narzędzie moje jest już troszeczkę sfatygowane, ale szybka już nam tutaj odchodzi. Przesuwamy po prostu dookoła szybki, dookoła ekraniku, uważając, aby nie porysować, nie porysować wyświetlacza. Jeszcze ostatnie podważenie. No i, no i mamy ją. Tak, tutaj jest ten klej, który był z poprzednim wyświetlaczem, ponieważ raz już był zmieniony. Jak widzicie, nie roz-, jest to szkło, jak widzicie, nie rozsypało się na, na drobne kawałeczki, ponieważ jest laminowana zarówno z przodu, jak i z tyłu. Jeżeli jest telefon z brudem pod wyświetlaczem, tak jak na przykład w tym wypadku, yy, możecie domniemywać, że na dziewięćdziesiąt, no na osiemdziesiąt procent yy, był tutaj wymieniany na przykład wyświetlacz lub szybka, było coś robione po prostu yy, I telefon złapał brud pod wyświetlacz. Jeżeli będziecie mieli trochę szczęścia, to trafi się Wam tak jak tutaj. Nie widać tego dokładnie, ale u mnie ewidentnie jest coś takiego, że w pewnym etapie użytkowania tego telefonu były po prostu jakieś mini kamyki, jakiś brud, to nie był kurz, to było raczej coś twardego i porysowały tutaj właśnie wyświetlacz w taki sposób, że to są generalnie rysy, a tak na dobrą sprawę odkształcenia, czyli jakby takie odgniecenia w szkle. Ciekawy wyświetlacz dalej działa również w tym miejscu, nie ma z nim żadnych problemów, no ale niesmak pozostał. Patrzę tutaj, czy przypadkiem ta szybka jednak nie ma na sobie kleju, ale jednak nie widzę go, więc będziemy się musieli trochę pobawić. Ja sobie podocinam tutaj paseczki z mojej taśmy dwustronnej, która, przypominam, nie jest yy, stosowana właśnie do telefonów. Ja w ramach bardziej takiego doraźnego działania tutaj z niej będę korzystał. E, więc podocinam sobie paseczki i za chwilę do Was wrócę, dokończymy sobie naszą wymianę. Witajcie z powrotem. Tasiemki już yy, przyklejone. Z jednej strony jeszcze klej pozostał do odklejenia. Yy, pamiętajcie o dwóch rzeczach. Przede wszystkim, yy, żeby nie odklejać tej wierzchniej, wierzchniej strony kleju tutaj z taśmy, dopóki nie przeczyścicie dokładnie ekranu yy, ściereczką z mikrofibry, szczególnie zwracając uwagę tutaj na rogi. No i druga sprawa jest taka, uważajcie na to, żeby nie przesłonić. Ja tutaj sobie już zacznę powolutku odrywać. Nie, uważajcie na to, żeby nie zasłonić czujników, które się tu znajdują, czyli czujnika podczerwieni, czujnika od kamery przedniej do selfie, czy chociażby diody migającej, informującej Was o naładowanym stanie baterii. Właśnie wracając do tematu kupna szybki i ekraniku, muszę przyznać, że przy poprzedniej wymianie troszeczkę się wykolegowałem, gdyż kupiłem szybkę jak najtańszą, ale to zaowocowało tym, że w moim mniemaniu czujnik światła, czujnik podczerwieni był zbytnio przysłonięty, to znaczy on, ta szybka w tej chwili nachodzi na ten czujnik i czujnik podczerwieni nie działał w sposób prawidłowy, co owocowało między innymi tym, że po odebraniu połączenia i przyłożeniu słuchawki do ucha, telefonu do ucha, wyświetlacz nie wygaszał się, a co za tym idzie, miałem okazję nieświadomie zmieniać różne ustawienia podczas rozmowy własnym uchem, czyli ciepłem własnego ucha, tak na dobrą sprawę. Tego Wam nie życzę, bo jest to bardzo frustrujące. Odrywamy sobie tutaj resztę taśmy. Um, Ustawiamy sobie szybeczkę przodem do, do twarzy. Oddzieramy tą dolną folię.
Można ją jeszcze ewentualnie przedmuchać, natomiast powinna być ewidentnie czysta. Przedmuchajmy sobie jeszcze telefon. A, jest jedna rzecz, której bym zapomniał i byłoby to bardzo duże, mm, bardzo duży błąd. Yy, osłonka od głośniczka, musimy tutaj delikatnie podnieść. Osłonka od głośniczka mm, rozmowy. Weszło, weszedło. Okienka budowy konia z rzędem temu, kto potrafi wyczyścić wyświetlacz w stu procentach z kurzu. Tu jest nasza szybka. <clears throat> Zakładamy ją w ten sposób, że kładziemy ją od strony głośniczka, tak jakby od góry, od strony napisu. Zaraz po przyłożeniu dociskamy ją do góry, ile tylko macie siły, oczywiście bez przesady, i później dalej dociskamy łapką. Teraz jak już nam tutaj chwyciło, dociskamy telefon najpierw przez środek, a później po bokach i na końcu tutaj na dole przy guziczkach. I teraz kwestia jest tego typu, że ja ten telefon wezmę, docisnę książkami na okres do rana, on zostanie dociśnięty do rana. Jeżeli macie y, normalny klej do telefonów, jeżeli macie normalną taśmę tutaj do telefonów, ten termokurczliwy, to warto jest podgrzać ten klej przed samym przyklejeniem, a następnie dopiero później przykleić. Wygląda bardzo ciekawie, pomijając aspekt taki, że ja tu widzę rysy na szybce. I nie są to rysy od środka, tylko są to rysy... Są to rysy, które po prostu były tutaj pod ekranikiem. Są nieznacznie widoczne, natomiast szybkę kupiłem w Krakowie na ulicy Basztowej w sklepie Alkom. W sklepie Alkom z komórkami. Szybka dociśnięta, wymieniona, jest ok. Telefon działa. Dzięki za uwagę. Hej.